Jak prawidłowo spisywać i ustalać cele? Właściwie obowiązuje tutaj jedna prosta zasada. Ucz się po kolei. Co to oznacza? Oznacza to, że każdy przejaw ludzkiej działalności, zwłaszcza taki, który polega na zdobywaniu jakichś konkretnych umiejętności, jest uwarunkowany koniecznością nauki sukcesywnej. To z kolei oznacza, że najpierw uczymy się rzeczy prostych, a dopiero po opanowaniu określonego zakresu prostych umiejętności przechodzimy do rzeczy coraz trudniejszych. Nikt rozsądny nie sadza dziecka na rowerku i nie każe mu uczyć się nim jeździć, zanim to dziecko nauczy się chodzić. Nauka wszystkiego przebiega stopniowo, sukcesywnie i wieloetapowo. Przykładowo, jeśli chłopiec marzy o zostaniu kierowcą ciężarówki, to nie zapisuje się od razu na kurs jazdy tirem. Najpierw uczy się jeździć od podstaw, uczy się przepisów ruchu drogowego, poznaje znaki drogowe, poznaje budowę i zasady działania silnika, budowę samochodu, zasady bezpieczeństwa, udzielania pomocy poszkodowanym na drodze. Szkolenie jest rozumne, jest przemyślane, wszystko zaczyna się od podstaw, po kolei, rozsądnie. Uczeń jest kierowany ku zdobywaniu coraz to nowych i coraz trudniejszych umiejętności. Czystym wariactwem byłoby rzucenie takiego chłopca bez znajomości podstaw jazdy od razu na ciężkiego tira i uczenie go cofania po łuku z ogromną, kilkumetrową naczepą. Czym by się to skończyło? W najlepszym przypadku zniszczeniem samochodu, naczepy i okolicznych zabudowań. Ogólnie i tak nic by z tego nie wyszło. Męczyłby się zarówno uczeń, jak i nauczyciel. Strata zdrowia, strata pieniędzy i strata czasu. Co byś pomyślał, gdyby ktoś ni stąd, ni zowąd kazał ci teraz wsiąść na przykład do F szesnaście i lecieć tym samolotem do najbliższego lotniska? Co byś pomyślał na temat kogoś takiego? Najprawdopodobniej spojrzałbyś na niego jak na kompletnego wariata. Każdy chyba wyczułby w takiej sytuacji, że coś jest nie tak, że tak się nie da. Tak samo jeśli ktoś wypływa z tobą na środek ogromnego jeziora, wkłada na ciebie sprzęt do nurkowania i bez żadnego przygotowania wyrzuca cię za burtę i każe nurkować, uznając, że tak najlepiej się tego nauczysz. Chyba każdy w miarę rozgarnięty człowiek od razu wyłapuje tutaj brak sensu. Oba te przykłady są absurdem. Nie na tym polega nauka latania F szesnaście i nie na tym polega nauka pływania ze sprzętem do nurkowania. Podobnie jest wówczas, gdy adept rysunku nie zna podstaw światłocienia, nie zna podstaw anatomii głowy, nie zna podstaw kompozycji, nie zna kanonu ludzkiej twarzy, nie zna specyfiki medium, którym pracuje, a usilnie próbuje narysować wielopoziomowy portret. Po kilku godzinach takie próby kończą się zmięciem kartki i wyrzuceniem ołówków do kosza na śmieci. Dlaczego tak się dzieje?
Czy takiemu chłopcu brakuje zapału? Czy takiemu chłopcu brakuje zdolności? Nie, takim ludziom nie brakuje zapału, nie brakuje im miłości, nie brakuje również talentu. Mało tego, można nawet powiedzieć, że mają wielkie zamiary, wielkie ambicje, by zostać portrecistami. Więc dlaczego tak łatwo rezygnują? Odpowiedź jest banalnie prosta, bo nie uczą się po kolei, a sama ich nauka jest bezrozumna. Branie ciężarów ponad swoje możliwości i ponad swoje siły w sztukach tak trudnych jak rysunek czy malarstwo bardzo często kończy się frustracją i rozczarowaniem. To totalna katastrofa. Ma to fatalne skutki, ponieważ wielu młodych, autentycznie utalentowanych ludzi rezygnuje, uznając, że nie umieją rysować i nie nadają się do tego. Są jednak w wielkim błędzie. Daliby sobie radę, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że nawet nie zdają sobie z tego sprawy. A zatem, jeśli jesteś na początku drogi twórczej, pamiętaj, aby spisywać swoje cele ucząc się po kolei. Nie bierz ciężarów ponad siły, kształtuj talent sukcesywnie, realizuj cele po kolei. Jakie to będą cele w przypadku adeptów sztuk plastycznych? Poznawaj technikę. Jeśli rysujesz ołówkiem, poznawaj ołówek, poznawaj jego możliwości, to jak się zachowuje na różnej powierzchni, co można nim robić, a czego nie można. Podobnie z innymi technikami. Poznawaj je, nie wymuszaj natychmiastowych efektów. Wykonuj proste ćwiczenia, ćwicz rękę, oczy, ich wzajemną koordynację, a przy tym poznawaj media, ich właściwości i specyfikację techniczną. Kompozycja. Jak w ogóle zacząć planować rysowanie? Poznawaj rodzaje kompozycji. Jak komponować i jak w ogóle zabrać się za szkicowanie czegokolwiek, by dzieło zawierało w sobie to, co chcesz za jego pomocą przekazać. Naucz się podstaw budowania szkicu, a oszczędzisz sobie nerwów i frustracji. Perspektywa. Naucz się jej zasad. Uświadom sobie ich znaczenie. Zrozum, jak bardzo jej znajomość ułatwia później proces komponowania. Światłocień. Wartościowanie świateł i cieni. Modelowanie, tonacje i walor. Bez znajomości światłocienia nie ma mowy o poprawnym cieniowaniu i odkrywaniu materii poszczególnych struktur. Teoria koloru. Jeśli dużo rysowałeś i masz opanowane podstawy i techniki graficzne monochromatyczne, przechodź stopniowo do technik malarskich. Poznawaj barwy, eksperymentuj z nimi, badaj je. Przepracuj wiele godzin różnymi technikami i różnymi mediami, wybierając ulubione, by móc przejść do dalszych, coraz trudniejszych zagadnień. Pejzaże. Zaczynaj od prostych widoków. Tutaj nie musisz przestrzegać ścisłych proporcji koniecznych w innych tematykach. Maluj drzewa, maluj skały, wodę, chmury, pola, gałęzie, kwiaty i tym podobne rzeczy. W ten sposób najlepiej zapoznasz się z technikami i mediami, bez konieczności dbania o idealne proporcje.
Martwa natura. Jeśli czujesz się już pewniej w jakichś konkretnych technikach rysunkowych, ustawiaj na stołach proste przedmioty. Łącz je ze sobą, tworząc proporcjonalne i harmonijne kompozycje. Teraz będzie ci znacznie łatwiej, bo już umiesz rzeczy najprostsze. Anatomia ludzkiego ciała. Jeśli odkrywasz w sobie pasję malowania ludzi, opanuj najpierw kanon ludzkiej postaci i budowę poszczególnych jej elementów. Poznaj budowę szkieletu i wpływ jego znajomości dla artystów malarzy na przestrzeni wieków. Naucz się najpierw rysować ręce, nogi, mięśnie, później rysuj większe fragmenty ludzkiego ciała. Sprawdzaj, jak zachowuje się ludzkie ciało w ruchu i jak ten ruch przedstawiać na planach malarskich. Ucz się tego, badaj każdy aspekt, sprawdzaj znaczenie. Kanon twarzy. Poznaj kanon ludzkiej twarzy i naucz się go na pamięć. Opanuj zasady warunkujące określanie proporcji w portretach. Konstruowanie głowy. Zacznij konstruować głowę, wychodząc z prostych jej rzutów. Nie komplikuj na siłę i nie utrudniaj sobie pracy. Znasz perspektywę i kanon, a zatem będzie ci dużo łatwiej. Ćwiczenia będą wydawać się łatwiejsze, ponieważ znając perspektywę i kanon, rozumiesz, na czym polega konstruowanie głowy i komponowanie eleganckiego portretu. Znajomość poszczególnych elementów twarzy. Po kolei przechodź do bardziej skomplikowanych elementów. Rysuj osobno oczy, uszy, różne rodzaje nosów, włosy. Wszystko po to, by opanować prototypowe cechy elementów ludzkiej twarzy i móc z lekkością mistrza malować później portretowe dzieła sztuki. Portrety. Podejmuj je na końcu, zwłaszcza modelunek, milimetrowanie i oddawanie podobieństwa. Bardzo często młody adept gdzieś na początku drogi twórczej mówi sobie: będę portrecistą. Chcę malować portrety i to bardzo dobrze. Ambicje, nawet te wielkie, górnolotne, są artyście potrzebne i jest to bardzo dobre i motywujące. Ale taki artysta musi pamiętać o drodze mistrza, o kolejnych etapach nauki i konieczności stawiania kolejnych kroków, by do tego celu dotrzeć, a nie paść w drodze z wycieńczenia, niosąc ciężary ponad siły. Dlatego zaczynaj od rzeczy prostych. Skupiaj się na nauce łatwej do pojmowania w punkcie, w którym się teraz, aktualnie, obecnie znajdujesz. Nie bierz ciężarów ponad swoje siły. Przez to nie tylko nic nie osiągniesz, ale właśnie znacznie spowolnisz własny progres. Zamiast się sukcesywnie rozwijać, będziesz bazował na powielaniu błędów, poszukując ideału, nie rozumiejąc nawet tego, co robisz źle. A to z kolei może zakończyć się fatalnie. Może dojść do tego, że kompletnie przestaniesz tworzyć, ulegając rozczarowaniom i uznając, że to nie ma sensu, że nie nadajesz się do tego, bo nie umiesz czegoś narysować lub namalować.
To normalne, że nie umiesz. Przecież dopiero się uczysz. Masz największe prawo do nieumiejętności czegokolwiek i największe prawo do popełniania błędów. Nauka rysowania i malowania nie jest łatwa, ale podczas nauki nie chodzi o przechodzenie jakiejś męczarni, tkwiąc w przeświadczeniu o bolesnym procesie twórczym. Jeśli się uczysz, rób to mądrze. Bądź cierpliwy i rozsądny, by uniknąć zniechęcenia. Dlatego podczas nauki potrzebny jest ład i porządek. Spisuj cele, osiągając je po kolei, krok po kroku, ciesząc się po drodze nawet najdrobniejszymi osiągnięciami.